Tym razem nie wycieczka klasowa, tylko szybkie wyzwanie foto. Ford Focus i punkt Horizon Tour, dziesięć sekund roboty i nagroda leci na konto. Wybieramy dowolnego Forda Focusa i lecimy prosto pod punkt rejestracji Horizon Tour. Podjeżdżamy, ustawiamy się przy budce rejestracyjnej, tej z logiem Horizon Tour, cykamy foteczkę, no i zadanie zaliczone. Horizon Tour znajdziecie pod wulkanem La Gran Caldera, a nad torem testowym Horizon. Stoję dokładnie w punkcie, w którym musicie cyknąć fotkę. Nie przewijaj, bo teraz wjeżdża Focus z piekła rodem. To jest Ford Focus R S pierwszej generacji, dwa tysiące trzeci rok, czyli era, kiedy Ford powiedział: zróbmy coś, co wyrywa ręce z barków, ale wygląda jak zwykły Focus. To był list miłosny do starych czasów rajdów, zamknięty w kompaktowym nadwoziu Focus R S. Był ostatnim twardzielem przed erą cyfrowych wspomagaczy i trybów komfort. dwa zero turbo z oznaczeniem Duratec R S. Brzmi może niewinnie, ale ten silnik klepał dwieście piętnaście koni, a całość posyłała moment tylko naprzód. Mechanizm Quaifa dbał, żeby przy depnięciu w zakręcie nie wyrzucić cię w krzaki. Samochód uczył pokory, nie wybaczał błędów, ale jak nauczyłeś się go prowadzić, to czułeś się jak Colin McRae na dojazdówce. Miał kubełki Sparco, ręczny na kablu i deskę rozdzielczą bez zbędnych bajerów. Surowy, brutalny i szczery. Ford wrzucił do auta wszystko, co najlepsze z motorsportu i puścił go na ulicę. W czasach, gdy większość hot hatchy udawała grzecznych chłopców, ten Focus był gościem, który na przerwie rozpinał kurtkę i mówił: chodź, pokażę ci coś pod maską.